Jedną z takich wielkich postaci, które są związane z historią naszego miasta i błyszczą do dnia dzisiejszego w pamięci włocławian, jest na pewno Izabela Zbiegniewska. Wielka postać związana z życiem niepodległościowym, kulturalnym, społecznym Włocławka w drugiej połowie XIX wieku i w początkach wieku XX. Izabela Zbiegniewska nie pochodziła z Włocławka, ona tutaj przybyła dopiero w latach 50. XIX wieku, a urodziła się 16 czerwca 1830 roku w Ostrołęce. Ojciec był pracownikiem sądowym, mama zajmowała się wychowywaniem dzieci, ponieważ Izabela miała jeszcze dwójkę braci, i prowadzeniem domu. W Ostrołęce mieszkali do wybuchu Powstania Listopadowego. Stamtąd przenieśli się do takiej miejscowości Wiłów, to jest powiat wieluński. I tam kolejne lata Izabela ze swoją rodziną mieszkała. Po ukończeniu 7 lat rozpoczęła naukę szkolną, którą najpierw w tej podstawowej formie, natomiast później przeniosła się i kształciła w prywatnej pensji Emilii Fileborn w Kaliszu. I tam tą pensję z bardzo dobrym wynikiem ukończyła w roku 1845. Po ukończeniu w roku 1845 pensji w Kaliszu przez kilka lat pracowała jako guwernantka prywatna, nauczycielka dzieci bogatych ziemian, ale też i później wróciła do pensji, którą skończyła, i tam też przez jakiś czas pracowała jako nauczycielka czy pomoc nauczycielki. Następnie wyjechała do Warszawy, gdzie spędziła też jakiś czas. Tam poznała Narcyzę Żmichowską, z którą utrzymywała kontakty do końca życia Narcyzy. Wspólnie działały w organizacjach, w takiej organizacji, która nosiła nazwę Entuzjastki. Moglibyśmy to przenieść na współczesny grunt jako rodzaj organizacji feministycznej, czyli walczącej o prawa kobiet, o uznanie kobiet w społeczeństwie, o podniesienie ich poziomu życia i wpływu na to życie. A następnie z Warszawy w roku 1856, dokładnie jesienią 1856, przeniosła się do Włocławka i zamieszkała przy ulicy Gdańskiej pod numerem 6. Tam też między innymi już rozpoczęła tą swoją tutaj najbardziej znaną działalność, czyli jako pedagog, jako Również pisarka, bo dużo pisała, była autorką na przykład powieści Cezar, którą napisała w roku 1871, ale też publikowała w Bluszczu, w Kłosach, magazynie Mód i Powieści oraz Tygodniku Ilustrowanym. Niestety do naszych czasów zachowało się niewiele jej spuścizny, tej pisarskiej, tej twórczości, którą uprawiała w tamtym czasie. Wiele uległo rozproszeniu bądź też zniszczeniu. Niektóre źródła mówią, że w latach II wojny światowej. I co najważniejsze, ona wtedy zaczęła organizować takie czwartkowe spotkania, może troszeczkę na wzór czwartkowych obiadów u króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Ale to było oczywiście, miało mniejszy zasięg, mniejszy zakres. Tak czy inaczej, co czwartek organizowała takie spotkania dyskusyjne, na które przychodziła miejscowa elita, miejscowa inteligencja i dyskutowano na różne tematy dotyczące społeczeństwa, polityki, ale też i kultury, twórczości artystycznej, czyli wszystkim tym, czym ta elita ówczesna XIX-wieczna żyła. Warto dodać, że była też niezwykle aktywna na wielu polach, bo była i inicjatorką teatru amatorskiego tutaj we Włocławku. Współtworzyła według różnych opracowań również i szpital miejski, ale też i bibliotekę, ale również i straż ogniową, a więc to pokazuje, jak szeroki wachlarz jej zainteresowań tutaj był na gruncie Włocławka. Była też współtwórczynią jadłodajni dla biednych ludzi. Najbardziej eksponowany okres w jej życiu, taki najbardziej znany, wiąże się z postacią, tragiczną postacią pułkownika Stanisława Bekiego, czyli włoskiego ochotnika do powstania styczniowego, którego w roku 1863 Rosjanie pochwycili i więzili we Włocławku. Izabela Zbiegniewska, zaangażowana już w tak zwane piątki kobiece, które tutaj działały na terenie Włocławka, a ich działalność związana była z pomocą uczestnikom powstania, ale też i ich rodzinom, bardzo zaangażowała się właśnie w pomoc dla pułkownika Bekiego. <clears throat> Zabiegała o to, by zamienić wyrok śmierci, który Rosjanie wydali na niego, na inną karę. Dzięki niej podobno kilkukrotnie ten wyrok był odsuwany. Niestety, tak jak wiemy, historia potoczyła się inaczej. Wyrok został wykonany 17 Grudnia 1863 roku na rogatkach Włocławka pułkownik został rozstrzelany. Na co dzień tutaj, będąc we Włocławku, prowadziła przez długi czas pensję dla dziewcząt, dosyć renomowaną, reprezentującą wysoki poziom, jeśli chodzi o edukację. Ale co najważniejsze, ponieważ mówimy o okresie, w którym Polska nie istnieje na mapach Europy, ona umacniała wśród tych młodych ludzi poczucie patriotyzmu, poczucie więzów narodowych, kształtowała w nich takie postawy patriotyczne. Przypominała o tym, że są Polkami, że zaborca jest tymczasowy i że kiedyś niepodległa Polska wróci na mapy Europy. Oczywiście to nie podobało się władzom carskim, które szukały tylko pretekstu, by tą pensję, by tą szkołę zamknąć. I to oczywiście nastąpiło w roku 1876. Dla mieszkańców Włocławka Zbiegniewska do końca swych dni była wzorem cnót, wzorem do naśladowania, wielką patriotką. I kiedy w roku 1897 obchodziła jubileusz 50-lecia pracy pedagogicznej, to w mieście to było wielkie wydarzenie. Zachowała się z tej uroczystości, z tego wydarzenia fotografia grupowa, piękna, duża fotografia, na której pośrodku siedzi już wiekowa Izabela Zbiegniewska, otoczona wiankiem znajomych, przyjaciół, uczennic i wszystkich tych, którzy ją szanowali i podziwiali. Izabela Zbiegniewska umiera 18 czerwca 1914 roku we Włocławku i zostaje pochowana na miejscowym cmentarzu. Wszyscy ci, którzy chodzą na cmentarz komunalny przy Alei Chopina, doskonale znają ten grób, jest niezwykle okazały i wyjątkowy, tak wyjątkowy, jak tylko można było dla tak wielkiej postaci postawić. Zwano ją często głową, dlatego że była uważana za kogoś o charakterze przywódczym, kogoś, kto wskazuje drogę, jak należy postępować. Dlatego Izabela Zbiegniewska na stałe wpisała się w historię naszego miasta i jest oczywiście jedną z wielu postaci, które należą do tego panteonu włocławskich sław.